W listopadzie 2022 GUS zaprezentował nam bardzo ciekawe dane. Mianowicie dotyczą przeciętnych wynagrodzeń w poszczególnych województwach w roku 2021. I tam, jak się okazuje, granicą przyzwoitości jest 5000 zł brutto. 3 województwa nie osiągają tego poziomu, 13 je osiąga. Dlatego, aby można było stwierdzić, czy dobrze, czy źle zarabiamy, warto sobie odpowiedzieć na pytanie 5000 brutto, a ile to jest? I tym się dzisiaj zajmiemy. Obliczymy sobie wynagrodzenie netto z naszych 5000 zł brutto. Podstawowe założenia to umowa o pracę 5000 zł, ukończony 26 rok życia, praca w miejscu zamieszkania i brak PPK, czyli takie podstawowe, najprostsze zasady. W pierwszej kolejności oczywiście składki emerytalna, rentowa i chorobowa, które łącznie stanowią 13,71%. I tak składka emerytalna stanowiąca 9,76% to 488 zł, składka rentowa 75 zł, ponieważ wynosi 1,5% i składka chorobowa na poziomie 2,45 daje nam 122 zł i 50 groszy podatku. Łącznie składek społecznych zapłacimy 685 zł i 50 groszy. Podstawa składki zdrowotnej jest to nic innego jak nasza kwota brutto minus składki społeczne, czyli 5000 zł minus 685 zł i 50 groszy, co da nam 4314 zł i 50 groszy podstawy składki zdrowotnej. Składka zdrowotna to nic innego jak od poprzedniego wyniku policzenie 9% i 4314 zł i 50 groszy razy 9% to 388 zł i 31 groszy. Jest to składka zdrowotna do zapłacenia. Podstawa opodatkowania to nic innego jak nasza kwota brutto minus te składki, które liczyliśmy i minus koszty uzyskania przychodu. Więc 5000 zł minus 685 zł 50 groszy i minus 250 zł daje nam 4064 zł i 50 groszy. Podstawę opodatkowania oczywiście zaokrąglamy. W tym przypadku na końcu mamy 50 groszy. Niestety jest to zaokrąglenie w górę, tracimy jakieś 50 groszy. A więc podstawa opodatkowania to 4065 zł. Zaliczka na podatek to nic innego jak ta kwota, którą już teraz obliczyliśmy sobie, minus kwota wolna od podatku, czyli 30 tysięcy złotych całorocznie, 2,5 tysiąca złotych miesięcznie, czyli 4065 zł minus 2,5 tysiąca, 1565 zł. Od tej kwoty liczymy sobie podatek. 1565 zł razy 12% podatku, 187 zł i 80 groszy podatku. Zaliczka na podatek również jest zaokrąglana do pełnych złotych. 187 zł i 80 groszy to na równy rachunek 188 zł.
Wynagrodzenie netto 5000 zł minus 685 zł i 50 groszy składki społeczne, minus 388 zł i 31 groszy składki zdrowotnej i minus 188 zł podatku da nam do ręki 3738 zł i 19 groszy. I to jest kwota, jakby powiedzieć, przyzwoitych zarobków w Polsce. I krótkie podsumowanie. Kwota 5000 zł brutto to netto 3738 zł i 19 groszy. Niestety koszt pracodawcy w tym przypadku przekracza już 6000 zł. 6024 zł. Abyśmy my do ręki dostali 3738 zł i 19 groszy, pracodawca musi wydać 6024 zł.